Siemandero, drodzy widzowie, Thanatos z tej strony i witam was wszystkich bardzo serdecznie, tradycyjnie na kanale EatMyDust, gdzie dziś przygotowałem dla was odcinek specjalny z Pokemon T C G. Dziś bowiem na waszą prośbę zaprezentuję wam ten fantastyczny album, który zawiera w sobie karty z setu sto pięćdziesiąt jeden i sprawdzimy, ile procent Master Setu udało mi się wyzbierać, nie licząc oczywiście powtórek. Specjalnie z tej okazji przygotowałem listę wszystkich produktów, które do tej pory udało nam się otworzyć na kanale, tak byśmy mieli mniej więcej skalę porównawczą i mogli policzyć, ile boosterów zostało otwartych. A na tej liście znalazł się jeden box z Zapdosa E X, jeden box z Alakazamem E X, jedno U P C z Mew na okładce, jeden pełen display mini tinów, poster collection w ilości trzech sztuk, jedno E T B, jeden binder collection, plus jeden dodatkowy booster, który zaprezentowałem Wam w poradniku, jak używać kodów do Pokemon T C G Live. Podczas montowania tego odcinka dotarło do mnie, że zapomniałem wspomnieć o trzech booster bundlach z setu sto pięćdziesiąt jeden, które otworzyliśmy tutaj na kanale. Daje nam to zatem łączną pulę osiemdziesięciu pięciu boosterów, czyli ośmiuset pięćdziesięciu kart. Pragnę również zaznaczyć, że odcinek ten powstał dzięki współpracy ze sklepem zgrani kropka p l, więc jeśli wy poszukujecie produktów Pokemon T C G dla siebie, to koniecznie odwiedźcie ich sklep, a link do ich sklepu macie w opisie tego materiału. Przyznam się szczerze, że pod względem technicznym nie jest to łatwy odcinek do nagrania, ale postaram się jak najlepiej zaprezentować mój album i oto, moi drodzy, pierwsza strona. Tak wygląda to w moim albumie. Mamy tutaj zawarte wszystkie karty energii w wersji holograficznej, poukładane numerycznie, a na środku mamy pasek z odwróconych sleeve'ów, które były dane nam w Elite Trainer Boxie z setu sto pięćdziesiąt jeden, tak by utrzymać klimat tego setu. Na drugiej stronie mojego albumu możecie podziwiać zestaw zafoliowanych monet, które można znaleźć w displayu mini-tinów z setu sto pięćdziesiąt jeden i są nimi odpowiednio moneta roślinna, wodna, ognista, elektryczna, psychiczna, walcząca, stalowa, mroczna, dragon, a także normalna. I tutaj mamy jedną dodatkową monetę, która była dostępna w U P C z Mew i to również jest moneta przedstawiająca właśnie tego Pokemona. Jak zatem widzicie, ja potrzebuję mieć poukładane wszystko w swoich kolekcjach. To, co da się wyzbierać, lubię zafoliować, wrzucić do tego albumu, żeby miało taką wartość kolekcjonerską. I w ten oto sposób przechodzimy do pierwszej właściwej strony, gdzie mamy rozpoczęcie od Bulbasaura, czyli karty numer zero zero jeden. I jak możemy zaobserwować, jedyną kartą, której brakuje mi na tej stronie, jest zwykły E X Venusaura. Poza tym wszystkie karty są wyzbierane. Na drugiej stronie również brakuje mi tylko jednej karty do wyzbierania, a jest nią Arbok E X. No tej karty również jakoś nie mogłem trafić w tych osiemdziesięciu pięciu paczkach. Jeśli chodzi o stronę numer trzy, to jest ona w pełni uzupełniona, z czego bardzo się cieszę. Niestety tego samego nie mogę powiedzieć o stronie numer cztery, ponieważ tu brakuje aż trzech kart i są nimi Ninetales E X, Tutaj jest bodajże Wigglytuff E X i tutaj ostatnia karta holo, której brakuje mi do zestawu i jest nią Weepinbell w wersji holo. Strona numer pięć jest w pełni uzupełniona, tak samo zresztą jak strona numer sześć, która prezentuje się w taki oto sposób. Ale na stronie siódmej już widzimy braki, ponieważ mamy tutaj pusty slot, w którym powinien znaleźć się golem w wersji E X. Dwie następne strony są w pełni uzupełnione, więc po prostu wam najzwyczajniej w świecie je przedstawię. To jest pierwsza z nich, a to druga. Przewijając album, okazało się, że dwie następne strony są również uzupełnione i tak prezentuje się pierwsza z nich. Mamy tutaj ładnego Kangaskhana E X, a tak prezentuje się druga strona z tym rzadkim Jinxem E X, którego zresztą mam chyba dwie sztuki. Strona numer dwanaście jest również w pełni uzupełniona i mamy tutaj Eevee wraz z pełną ewolucją z pierwszej generacji, a także mamy Snorlaxa i początek trzech legendarnych ptaków. No i niestety na stronie trzynastej zaczynają się już schody, ponieważ mamy tutaj dość solidne braki. Możecie w to nie wierzyć bądź nie, ale wśród ośmiuset pięćdziesięciu kart nie udało mi się znaleźć zwykłego commona Dratiniego. Powiem nawet więcej, za chwilę zobaczycie, że wyzbierałem całą linię ewolucyjną w wersji Holo Reverse, a nie mogę trafić zwykłego Dratiniego. I tutaj brakuje nam również jednej karty trenera, ale nie pamiętam jakiej. Może przy montażu zrobię po prostu tak, że w te puste pola powpisuję nazwy odpowiednich kart, to by było chyba całkiem spoko. A tutaj z kolei znowu brakuje nam jednej karty trenera i zaczyna się Galeria Special Illustration. I możemy zauważyć tutaj Bulbasaura. Z tego co pamiętam, to tutaj brakuje nam chyba Squi-, Ivysaura, a tutaj Squirtla, ale tego nie jestem pewien. Pozwolicie, że jeśli chodzi o tą zakładkę, już nie będę zgadywał, których kart mi brakuje, po prostu przedstawię wam te, które widzicie i są nimi Caterpie, Psyduck, Poliwhirl, Machoke i mister Mime. Ten pomysł z wklejonymi nazwami jest chyba spoko. Na następnej stronie kolekcja prezentuje się już troszeczkę lepiej i mamy tutaj odpowiednio karty Dragonaira w wersji Secret Illustration, Full Arty Arboka, Ninetelsa, Wigglytuffa, Alakazama, Golema i Jinxa i do tej pory niestety nie udało mi się znaleźć kart Full Art trzech starterów, czyli Venusaura, Blastoise'a i Charizarda. I tutaj, moi drodzy widzowie, przed nami chyba najgrubsza strona mojego albumu, bo jak widzicie na załączonym obrazku, no te dwa fantastyczne Charizardy E X, Blastoise E X, Alakazam E X, Zapdos E X. Jak doskonale wiecie, to są najdroższe karty z tego setu. Nie zapominajmy również o Giovanni z Charisma, a także Bill Transfer. Oczywiście resztę kart macie tutaj ładnie poopisywane, których brakuje, bo ja nie pamiętam.
No i tutaj mamy ostatnią stronę, totalnie pustą, z jedną kartą właśnie Giovanni's Charisma w wersji Secret Illustration Rare. Ja zawsze w swoich albumach, drodzy widzowie, robię w ten sposób, że jeśli zakończymy już serię kart numerowanych, to następną sekcją w albumie jest ta przedstawiająca karty promocyjne i na tej stronie możecie właśnie zauważyć karty promocyjne, które były zawarte bodajże w Poster Collection boxach i są nimi odpowiednio trzy karty Charmandera, bo tyle boxów otworzyliśmy, trzy karty Bulbasaura i trzy karty Squirtla i jedna karta promocyjna Snorlaxa, która była zawartością Elite Trainer Boxa z tego właśnie setu. A na drugiej stronie mamy karty promocyjne z pozostałych boksów, czyli tutaj trzy karty, które były zawartością boksa Alakazam E X i są nimi Abracadabra i Alakazam. Tutaj mamy z kolei karty z boksu z Zapdosem E X i są nimi Electabuzz i Zapdos E X i tutaj trzy karty promocyjne z U P C K z Mew, z czego waż-, warto zaznaczyć, że te dwie karty to są zwykłe karty, a ta zafoliowana jest kartą metalową. No i kiedy już zamkniemy sekcję kart promocyjnych, w każdym moim albumie znajdzie się ta dotycząca Holo Reversów. I tutaj naprawdę brakuje mi już sporo kart, nie będziemy analizowali których. Ja po prostu wam przedstawię kolejno każdą stronę i oto jest właśnie strona pierwsza. Tak wygląda strona druga. To natomiast jest strona trzecia, strona czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta, jedenasta, tutaj dość sporo braków. Dwunasta strona, na której właśnie możecie zauważyć wcześniej wspomnianego Dratiniego. No skubany wypadł mi w Holo Reversie, a nie chcę w wersji zwykłego Commona. I ostatnia strona, bodajże trzynasta, jeśli mnie pamięć nie myli. Ja dodatkowo lubię robić tak, że jeśli oczywiście trafią mi się rzadkie powtóreczki, to jeśli przeskipujemy sobie na sam koniec albumu, to możecie zobaczyć właśnie tak oto prezentują się moje powtórki. Dość dużo kart błyszczących, holo energii, a także karta mister Mima, Zapdosa E X, a także Machoke'a. I ostatnia karta albumu również z powtórkami, która zawiera w sobie dodatkowo karty energii w wersji holo, Bulbasaura, Kangaskhana E X, Jinxa E X, Wigglytuffa E X, a także Alakazama E X. I ja sobie te karty trzymam właśnie w taki oto sposób, ponieważ nie chcę, żeby one uległy zniszczeniu, a dodatkowo trzymam je sobie na tak zwane wymianki, ponieważ znam parę osób, które zbiera takie karty, więc podejrzewam, że jeśli oni odbierają takie karty ode mnie, to chciałbym, żeby oczywiście dostali je w jak najlepszej jakości, więc nie chciałbym, żeby one leżały w jakimś boksie albo w ogóle luzem, więc dlatego te najrzadsze powtórki trzymam również w albumach zawsze na ostatnich stronach.
Skoro cały mój album został omówiony, to przejdziemy sobie teraz do jego podsumowania i w tym celu udaliśmy się na stronę Pokedata kropka i o i jak widać na załączonym obrazku mamy wyzbierane siedemdziesiąt sześć procent całego setu. Jak widzicie, set sto pięćdziesiąt jeden zawiera w sobie trzysta sześćdziesiąt kart, z czego trzysta osiemnaście to zwykłe karty, a Secret mamy w ilości czterdziestu dwóch sztuk. I jadąc po kolei mamy tutaj Venusaura E X, no tego akurat Pokemona wiemy, że brakuje mi na moich kartach. Mamy sporo reversów i są nimi Squirtle, Caterpie, Metapod, Butterfree, czyli w ogóle brakuje mi całej linii ewolucyjnej, e, w wersji Holo Reverse. Brakuje mi również Pidgeotto, Raticate'a, Arboka E X, Raichu w Holo Reversie, Sandslasha w Holo Reversie. Tych czterech kart, Ninetelsa E X to wiedziałem, że jego nie mam, a także Wigglytuffa E X, Virepluma w wersji Holo, nie mylić z Reversem, bo Reversów chyba mam trzy sztuki. I tutaj odpowiednio kolejna linia Holo Reversów. Tutaj też. Patrzę jakichś takich sensownych, trudnych dropów. Pewnie zaraz do nich dojdziemy. Tutaj nie mam Golema E X. Rzadko lecą mi te E X-y, a jak już lecą, to powtórki. To jest niestety taki mój pech, jeśli chodzi o ten set. Tutaj mamy kolejną bandę reversów. Myślę, że z czasem wyzbieramy większość z nich, jako że w każdej paczce mamy przynajmniej gwarant chyba dwóch, jeśli dobrze pamiętam. No i tutaj, moi drodzy, dostajemy się zaraz do mięska, ale jak widzicie, <laughs> cały czas brakuje mi tego jednego Dratiniego. Tak, zwykły common za trzynaście centów i ja go nie mam, bo skubany nie chce mi wypaść. To samo tyczy się karty Bill's Transfer. Nie mam tej karty ani w podstawce, ani w wersji Holo Reverse. A jeśli chodzi zaś o ten Energy Sticker, to wypadł mi w wersji Holo Reverse, czego byliście świadkiem, e, przy analizie albumu, a zwykły drop, że tak powiem, zwykła karta nie chce mi wypaść. No i teraz przechodzimy do tak zwanego mięska, bo tutaj już są te karty najrzadsze i tutaj mamy karty Secret Illustration i są nimi Ivysaur, Charmander, Charmeleon, Squirtle, Wartortle. I moi drodzy, te karty bardzo chciałbym mieć, nie? I jakby wypadł na przykład taki Godpack, no to by już nam załatwił całą linię. Więc, ym, sam się zastanawiam, bo mam już kapustę, jakby Godpack z Venusaurem wypadł, to nie, no chyba spoko, bo tego Venusaura E X też nie mam, chyba jest to jedyny starter, trzecia ewolucja startera, której ja nie mam. Mamy również tutaj tą kartę Pikachu, Nidokinga, Tangela, Omanyte'a. No i tutaj te trzy magiczne E X-y full arty, o których mówiłem. Venusaur, Charizard, Blastoise. Brakuje również Kangaskhana i Zapdosa oraz Mew. Mew, bardzo ładna karta.
Następnie mamy karty trenerów Daisy's Help, Erika's Invitation i tutaj mamy tą droższą wersję Erika's Invitation i z tego co wiem, to jeden z widzów, który wygrał ostatni giveaway, dostał tą kartę w dropie, więc bardzo serdecznie gratuluję i zazdroszczę. No i mamy tutaj również kartę Venusaura E X, który no do tej pory mi nie wyleciał. I tutaj również mamy karty złote, czyli Mew E X, również Switcha i Basic Energy w wersji oczywiście psychicznej. Jak widzicie, reszta kolekcji jest przeze mnie wyzbierana. I to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy film. Mam nadzieję, że przypadł Wam do gustu. Dajcie znać, czy chcecie więcej takich materiałów, w których prezentuję swoje kolekcje i możecie również dać znać, co sądzicie a propos moich szans na wyzbieranie tego setu, Master Setu z sto pięćdziesiąt jeden. Tymczasem ja żegnam się z Wami standardowo, życząc Wam miłego dnia bądź wieczora i do zobaczenia w następnym materiale. Trzymajcie się ciepło. Yo!